Ania Kulej T V Reklama, ze mną Denis Labryga, cześć.
Siemka, witam widzowie.
E, Jesteśmy po pierwszym panelu konferencji CLOUT M M A. Jak się czujesz?
Dobrze, wszystko na swoim miejscu. Emocje, emocji pełno, adrenalina e, na maksymalnym poziomie, także jest okej.
Dokładnie, bo twój imiennik Denis e, Załęcki troszeczkę cię zdenerwował. Spodziewałeś się, że tu będzie?
O, słyszysz, grzybka ktoś nacisnął. Zaraz zobaczymy. A tu Miś Puchatek wychodzi na scenę, ty, robisz face to face.
Oglądałeś Kubusia Puchatka?
Nie, nie, nie wyglądałem wariata. Kto to jest?
W sensie Kubuś Puchatek? Czy kto jest pod Kubusiem Puchatka?
Kubusia Puchatka oglądałem ogólnie na Dobranocki.
No właśnie, o, o, to, o to pytam.
Ty, to Ludwiczek? Nie.
Nie, nie.
Kto to jest?
Nie mam pojęcia.
Z kobietą? Czekaj, bo to facet z kobietą będzie walczył?
Nie. No dobra.
Nie, mi się wydaje, że to jest fake. To jest fake.
<laughs> Dobra, wróćmy do, do panelu, który się od...
Tak. Czy spodziewałem się? Nie, spodziewałem się. Nie, nie, nie wiedziałem, że będzie. Dopiero jak Mateusz Kanowski ogłosił, że będą walczyć, no to, no to weszli na scenę i byłem w szoku, nie?
A,
Nawet z Danielem jestem w klubie, ale nic nie mówił, że, że, że mm, będzie po prostu e, miał konferencję.
a zdziwiło cię jego zachowanie?
Face to face. Kogo?
E, no Denisa, że tak ruszył na...
<clears throat> Tak. Znaczy, wiesz, czy ruszył na Daniela i tak dalej, to jest w niego mniemaniu, no. Słuchaj, równie dobrze Daniel mógł ruszyć na niego, wiesz, no. Nie wiem, czy takie były, były, były plany. E, tak naprawdę siedziałem za nimi i tyle widziałem, co nic, no, a że kibicuję Danielowi, powiedziałem po prostu, żeby, żeby, żeby z nim jechał tak, no i go rozjedzie.
Chociaż powiedziałeś, że chcesz z nim zawalczyć po, po walce z jego tatą.
Ojeju, to już wiesz, to już ten pojedynek to już jest tłoczony, tłoczony i myślę, że w końcu wyjdzie na, na światło dzienne, nie?
A jak przygotowania teraz do walki?
Dobrze, bardzo dobrze, dzięki wielkie.
I jak się czujesz e, chwilę przed tak naprawdę?
Super, mentalnie, fizycznie jest mega.
I trenujesz tutaj, czy tam na Dolnym Śląsku, w Głogowie?
Tutaj W C A, w klubie W C A, jestem w grupie W C A Fight Team, pod okiem Anzora i Arbiego. A także Roberta Złotkowskiego, który jest kontuzjowany, serdecznie pozdrawiam i trenerze wracaj do zdrowia.
A tęsknisz za Głogowem?
No i jeszcze jest Gerard, także od brazylijskiego jiu-jitsu też również cię trenerze pozdrawiam. Czy tęsknię za Głogowem?
Tak pytam.
Miasto to jest moje miasto, wiesz. Przyjechałem tu za, roz, za rozwojem i, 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 i e, tak jest lepiej.
Nie planujesz wracać, tak?
Nie, nie, nie. Oczywiście, że to jest moje rodzinne miasto i za jakiś czas tam jestem, tak, ale, ale, ale ogólnie mm, rozwój, za rozwojem przyjechałem tutaj.
Bo tam była, zacząłeś swoją e, przygodę, tak? Z, walk- z sportem walki.
Tak, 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 w klubie Legion Głogów pod okiem Maćka Dominiczaka. jedenaście, jedenaście lat tam trenowałem, no i um, postanowiłem wyjechać w świat.
Ostatnio powiedzieć takie słowa, że środowisko M M A śmieje się z Wilanowa i z y, Centrum Sportów Walki Wilanów.
Mhm. Mhm.
Czemu tak uważasz?
Czemu tak uważam?
Znaczy, słyszałeś takie... takie e...
No tak, oczywiście, no to nie jest żadną tajemnicą, że po prostu cała Polska się śmieje z, z Akademii Sportu Winalów, którą prowadzi Mirek Okniński.
No ale dlaczego się śmieją?
No bo Mirek Okniński obiera zły kierunek promowania swoich zawodników, po prostu wyzywając ich i, i, i po prostu ubliżając wszystkim do, do, dookoła, mając na celu mm, prowokowanie do tego, żeby dostawali jego zawodnicy walki.
A jak właśnie reagujesz na jego zaczepki ostatnie? Bo też dałeś odpowiedź w, w tej sprawie i potem ukazał się wywiad z Adamem.
No właśnie tak reaguję, tak reaguję, że, że, mu, że go króciutko sprostowałem, że, że jest typowym hipokrytą.
Adam Okniński też powiedział, że ty w sumie jesteś hipokrytą, bo też walczysz teraz z lżejszym przeciwnikiem. Jak się do tego odniesiesz?
Jak ja mogę być hipokrytą, jeżeli walczę z zawodnikiem w swojej kategorii wagowej?
Ja mówię tak, co, co on powiedział. Po prostu chcę, żebyś skomentował.
No, to ja, no to jak, no to skomentowałem, jak może, jak mogę być hipokrytą, jak walczę z zawodnikiem swojej kategorii wagowej?
Też powiedział, że w sumie nie...
To Adam Okniński walczył z Kornikiem czterdziestokilowym lżejszym, to, to jest cztery kategorie niżej około, wiesz, no to, to jest w ogóle, wiesz, abstrakcja jakaś.
Też powiedział, że się wystraszyłeś walki z Mindą, że dlatego teraz się na nim skupiasz. Zawalczyłbyś z, z Kamilem Mindą?
E, niech popracuje lepiej chłop, chłop nad, nad zasięgami, bo teraz to, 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 to o to tu w tym wszystkim chodzi. Jak najbardziej powiedziałem mu tutaj za kulisami, że w przyszłości mm, będę chciał z nim zawalczyć.
A z Adamem też? Albo z Michałem Pasternakiem?
No oczywiście. Na Michała też poluje i poluje i gdzieś tam e, biega po fejmach i, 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 i bije tak naprawdę niedoświadczo-, nie, nie, nie mocno doświadczonych zawodników, którzy mają tak naprawdę też z nim szansę wygrać.
Czyli wszystko przed nami jeszcze.
Dokładnie.
A zestawiałem cię też z Don Diego. Zawalczyłbyś z nim na przykład w K jeden?
Jasne, z Mateuszem Kubiszynem, lubię, szanuję gościa, jest mega sportowcem i chciałbym się z nim zmierzyć. Szybka jeden, kurde wiesz, no w zależności. Myślę, że tak, no bo on też jest grubo, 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 znaczy grubo lżejszy, no też waży dziewięćdziesiąt trzy, ale zapewne by chciał K jeden, wiesz, no ja jestem ciężkim chłopem, nie? No, także myślę, że ja jestem taki ugodowy gościu.
A jakie walki, jakie, jejku, jakie walki, jakie masz plany po walce teraz najbliższe? Jakiś chwilowy odpoczynek, czy, czy już jakieś może kolejne walki, coś zakontraktowane?
Zobaczymy, czego będzie chciała organizacja.
A jakieś wakacje?
Wiesz co, osiem dni po walce będę tego, będę, osiem dni po walce będę odpoczywał i wracam do roboty znowu.
No to życzę ci miłego odpoczynku i wszystkiego dobrego.
A dziękuję ci bardzo, słuchaj. Dziękuję, miłego wieczoru. Trzymaj się, hej.
Cześć.